Prezentujemy Państwu wysokiej jakości produkty przydatne w każdej łazience. Maty do łazienki oraz akcesoria na przyssawki. Maty do łazienki są doskonałe zarówno do wanny, jak i pod prysznic. Zapewniają stabilność i bezpieczeństwo dzięki specjalnym przyssawkom, skutecznie zapobiegając poślizgnięciu się w czasie kąpieli. Produkt dostępny jest w trzech rozmiarach i kształtach: kwadratowym, prostokątnym oraz w kształcie rybki. Każda z mat występuje w dwóch kolorach. Akcesoria na przyssawki to bardzo praktyczne rozwiązanie, dzięki któremu w łazience w prosty i nieinwazyjny sposób można umieścić wiele przydatnych dodatków. Akcesoria mają specjalny, innowacyjny system mocujący, dzięki któremu można je zamontować bez potrzeby wiercenia na glazurze, jak i na gładkich powierzchniach. Akcesoria na przyssawki wyróżniają się dużą wytrzymałością na obciążenia. Wszystkie wykonane są z wysokiej jakości stali chromowanej, odpornej na korozję. Wśród akcesoriów znajdują się uchwyt na ręcznik, uchwyt na papier toaletowy, uchwyt z kubkiem, mydelniczka, wieszak na ręcznik papierowy oraz wieszaki uniwersalne. Maty do łazienki oraz akcesoria na przyssawki. Doskonała jakość na co dzień.